Siemano widzowie, jest godzina czwarta dwadzieścia, wstaliśmy właśnie przed chwilą z Magdą na Sun Festival. To jest totalny hardcore, bo chyba tak wcześnie jeszcze nie wstawaliśmy, <laughs> więc ja jestem w ogóle totalnie niewyspany. Chyba spaliśmy może ze cztery godziny, może nawet mniej, bo ja w ogóle nawet nie zasnąłem. W ogóle jest takie kiepskie światło, się trochę świecę, ale to będzie taki krótki, krótki vlog ogólnie o tym wszystkim, co się stało, jak tam trafiliśmy i może będzie coś ciekawego. Magda teraz jest w łazience,
Na szczęście jeszcze się nie pogodziliśmy przed wyjazdem, więc jest na razie dobrze.
ale jeszcze nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Najgorsze jest chyba to, że będziemy tam około godziny jedenastej, a sam chyba festiwal zaczyna się o piętnastej. Magda jest w ogóle chora, jej smarka. Jeszcze się w ogóle pochorowała, mam nadzieję, że ja się nie pochoruję, więc w ogóle beka. <laughs> No przy okazji, nie wiem, czy jeszcze o tym powiedziałam, ale wbijajcie na mojego Instagrama, który będzie tutaj albo który będzie tutaj. Oczywiście zbieramy sto tysięcy do końca wakacji, więc mam nadzieję, że będzie szybko to. No i chyba to wszystko, więc trzymajcie kciuki, żebym po prostu nie zasnął. W ogóle nagrywając tego vloga przypomina mi się pierwszy High League, jak wyjechaliśmy z Magdą do Gdańska. Jak ktoś nie widział tego odcinka, to musicie zobaczyć koniecznie. Dotarliśmy do pociągu na szczęście i jesteśmy w sumie w fajnych miejscach, bo to są takie podwójne w ogóle, więc giga super. Coś się odpaliło, coś piszczy i przysiedliśmy się, ale i tak to tutaj jest głośno, więc masakra. Posłuchajcie, dojechaliśmy po pięciu godzinach, tu mamy nasz pociąg, którym jechaliśmy i w sumie było giga niewygodnie. W sumie ja się nie wyspałem ani nic, a ty się wyspałaś?
Z dwie godziny, tak.
No ja może nie wiem, z godzinę spałem, ale jestem taki obolały i chyba to już starość, że po prostu się, się siedzi i się boli aż wszystko. No a teraz y, idziemy w stronę na kolejny pociąg i jedziemy w stronę Tymienia, bo tam mamy spanie i idziemy się tam wypakować, y, bo jedziemy do domku, do koleżanki Marysi i no i później jedziemy na Sun Festival.
Seventy-five years later.
Siemano widzowie, właśnie dotarliśmy, słuchajcie, e, tutaj z Magdą do Tymienia, do domków, e, które właśnie koleżanka tutaj e, nam dała i przekazała, e, takie malutkie. E, w ogóle generalnie wyglądają bardzo fajnie. A tym autkiem się będziemy wozić, więc w ogóle giga super. No i teraz w sumie coś zjemy, e, bo kupiliśmy sobie w Dino e, rzeczy i później się, będziemy się szykować na tego Sana, bo jest godzina chyba już dwunasta, więc praktycznie od godziny czwartej jesteśmy w drodze. Teraz w końcu możemy sobie na spokojnie oddychnąć i coś zjeść, bo tak to nie mieliśmy w ogóle nic uszykowanego. A słońce w sumie fajnie, jest cieplutko, więc mam nadzieję, że festiwal dopisze. Dobra, dotarliśmy na festiwal, słuchajcie. Madzia, Zimno?
Wieje.
Wieje, ależ wieje. Siema ekipa, pomachajcie. No i lecimy, lecimy tam na, na festiwal. Słuchajcie, dotarliśmy z Magdą do strefy V I P-owskiej, jest taka tutaj przy scenie praktycznie, więc będziemy mieć oko, jak będzie mata, czy będzie tako, to będziemy sobie siedzieć. I mamy w cenie chyba biletu do wyboru tam pięć rzeczy, czyli piwo, jedzenie i tak dalej, albo drink. On mi drink daje i...
Chce robić ze mną jakieś dziwne akcje.
Ile ty masz lat?
siedemnaście.
<laughs> Generalnie widzimy tutaj bardzo dużo i jest giga fajnie.
Nie! Raz, dwa, trzy!
Siemano widzowie, w takim podsumowaniu pierwszego dnia idziemy z Magdą teraz sobie nad morze, więc jest taka chwila, żeby pogadać. Generalnie nie robiłem żadnych podsumowań po koncertach, bo w sumie Magda podsunęła mi ten pomysł, że mogę tak robić i będzie tak dzisiaj w drugim dniu. No i w sumie wczoraj byliśmy na Jacusiu, Jacusia koncert był bardzo fajny. Było tak, że jak wchodziła jakaś popularna piosenka, to ludzie tak zbiegali się, a jak było coś, coś co nie znali, to odchodzili. To było strasznie dziwne w ogóle. Był Mister Polska. Mister Polska fajnie zagrał, tylko my jesteśmy takie jakby sieroty albo takie osoby, które się nie bawią w tłumie i nie idą w pogo, tylko <laughs> wolimy sobie usiąść i słuchać tego koncertu, aniżeli robić jakieś takie skakania, bo byśmy się tam pewnie połamali albo coś. No na Maliku też w sumie nie słuchaliśmy tak, żeby go oglądać.
Znaczy słuchaliśmy po prostu, tylko siedząc z boku bardziej.
No i to tak wyglądało, bo Magda jeszcze jest trochę chora i, <laughs> i miała zapłakane oczy.
A nie. Wczoraj to była tragedia.
Miała zapłakane oczy i wyglądało, jakbyśmy się pokłócili i siedzieli obrażeni na siebie, a tak nie było, tylko po prostu nie chciało nam się słuchać drugi raz tego samego koncertu, bo jak byliśmy na gali Fryderyków, e, znaczy tych zwycięzców Fryderyków, no to tam e, ten cały koncert praktycznie byliśmy i widzieliśmy. Później byliśmy na Kurze, <laughs> na Kury. No akurat ten koncert był spoko, ale byliśmy na sam koniec praktycznie, więc trochę lipa.
Wzięliśmy trochę Sokoła, trochę problem, ale to nie nasze takie typowo klimaty, więc stwierdziliśmy.
Tak. No my takie, aż takiego rapu nie lubimy. Lubimy bardziej rap pop.
I na samym końcu byliśmy na Kizo.
Tak, byliśmy na sam koniec na Kizo. Udało się wejść pod scenę, bo nas tam wpuszczali i wszyscy byli wkurzeni. O, jak to oni mogą tam wchodzić? Jak to jest niemożliwe? <laughs> Także no mam nadzieję, że dzisiaj będzie ogień, bo dzisiaj jest Taco i Mata i bardzo na nich czekam.
Ale dopiero o północy w zasadzie.
Ale dopiero o północy w zasadzie, może tam pojedziemy bardziej później, koło okolicach osiemnastej, dziewiętnastej. Aczkolwiek nasi znajomi nie mają takich vipowskich wejściówek, więc oni muszą w tej kolejce czekać. Więc mam nadzieję, że <laughs> będą akurat tam krótko czekać.
No.
No i mam nadzieję, że będziecie się bawić razem dobrze z nami. I widzimy się na pierwszym koncercie, albo w ogóle na Sun Festival, jak tam trafimy.
Ej, ale by były jaja, nie?
Siemano widzowie, dzisiaj drugi dzień e, Sun Festiwalu i za mną idzie Ania, Magda oczywiście.
Tomek, już też to mnie nagra.
No generalnie życzymy, e, żeby było dobrze, bo dzisiaj będzie giga mocno, będzie mata, będzie masno gang, więc będzie w ogóle zajebiście.
Dzisiaj mata.
No i tyle.
Czasami bez powodu
Siemano, jesteśmy dzisiaj na trzecim dniu na festiwalu, e, na Sun Festival. Jesteśmy teraz na Young Leosi, teraz Young Leosia gra. Generalnie średnio takie idzie, <laughs> ale to więcej będzie na relacjach. Generalnie byliśmy na bardziej takich niszowych, undergroundowych raperach i w sumie mega nam się podobało. No ale teraz do końca dnia praktycznie będziemy na głównej scenie, więc mam nadzieję, że będzie jakiś rozpierdol, bo wczoraj Mata i Taco zrobili fajny rozpierdol, a dzisiaj zobaczymy, kto zrobi największy, więc trzymajcie się dalej. Pokażę wam zaraz reklamę Doti Donat, to jest taki balon, który się wznosi. E, może pójdziemy do niego, także zobaczcie dalej. No i wrócili, słuchajcie, w niedzielę nie nagrywałem e, takich filmików podsumowujących, bo szczerze powiedziawszy to miałem trochę esse, e, <laughs> ale generalnie nagrałem jakieś tam przebitki, trochę jeszcze wezmę filmików od Magdy, żeby wam pokazać. No i generalnie takie chciałbym zrobić podsumowanie tego całego Sun Festiwalu, jak to wyglądało.
Powiem wam, że jak na pierwszy raz, bo znałem organizatora, wyszło zajebiście, pogoda była idealna i po prostu wymarzona, bo było, nie było za gorąco, nie było upałów takich po czterdzieści stopni, tylko tak idealna taka temperatura dwadzieścia dwadzieścia dwa stopnie. No i mi się wydaje, że line-up wyczerpany po prostu na najbliższe kilka lat, chyba że pojawi się w przyszłym roku jakiś nowy Mata albo ktoś podobny. <laughs> Generalnie dla mnie nowymi osobami, które nie znałem, to była Dziarma. Dziarma naprawdę bardzo fajny koncert dała i zaskoczenie nowe jest to Bambi, się nazywa w ogóle dziewczyna jest chyba z Poznania, z czego co widziałem. Ona z S B M Label. Bardzo fajna, bardzo fajna typiarka. Obczajcie sobie ją, bo rapowała zajebiście, nieźle nawijała i mi się giga podobało, tak jak moim znajomym i Magdzie. I wróżę jej świetlaną przyszłość, jeśli będzie, weźmie się w garści, będzie zapierdzielała dużo, bo jest potencjał. Ja się w końcu cieszę, że na Taco Hemingwayu widziałem dużo, bo na ostatnim koncercie, który był w Poznaniu i praktycznie trzy lata miałem ten bilet, nie widziałem totalnie nic, bo to było tak, że scena była wyżej, a my byliśmy w takim wgłębieniu, jak stanął ktoś przed nami, który miał ziomek, który miał z dwa metry, to my totalnie cały koncert nic nie widzieliśmy, a tutaj udało się dużo widzieć. Więc jakby pozytywy, to teraz negatywy. Dla mnie negatywnym zaskoczy-, ne-, to znaczy zaskocz-, negatywne zaskoczenie, czy może coś takiego być, była Young Leosia. No totalnie nie wiem, co się stało, ale nie dosyć, że była cicho, miała full autotuna, po prostu fatalnie według mnie, nie wiem. Ona dobrze, dobrze miała na, na D J-ce, dobrze tam były remiksy niektóre, ale no po prostu sam śpiew, nie, sam śpiew, samo rapowanie, nawijanie średnio, średnio wyszło. No i w sumie na samo zakończenie mam nadzieję, że podobał Wam się mój vlog. Taki krótki. Na Instagramie napisaliście, że chcecie koło piętnastu do dwudziestu minut. Ja zrobię troszeczkę tak, mniej więcej dziesięć piętnaście, żeby się Wam też nie znudziło. A mam nadzieję, że będzie więcej takich vlogów. Za niedługo będzie specjał na sto tysięcy subów. Oczekujcie, bo będzie giga mocny. No i ja się z Wami żegnam. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, bo bardzo mało osób mnie ogląda bez subskrypcji, czyli zasubujcie, bo jest to tam dziesięć do dziewięćdziesięciu procent, coś takiego. I zasubujcie. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę z dzwoneczkiem i tyle. Na razie.